Cześć! Dziś schodzimy za kulisy. Rynek rekrutacji jest brutalny, a klienci są zmęczeni. Często pytają nas, dlaczego wy, skoro 3 czy 4 inne agencje nie dały rady. Jesteśmy tutaj z Marcinem i z Łukaszem, żeby pokazać Wam, jak sprzedawać prawdę, a nie puste obietnice. Nasza strategia jest prosta: zmienić niezdecydowanego klienta w partnera.
Marcin, co myślisz o klientach, którzy pojawili się ostatnio na rynku w kwestii ilości agencji, pośrednictwa pracy, z którymi się spotykamy?
Przede wszystkim klienci są zmęczeni ilością agencji i przede wszystkim trudnościami, jakie przed klientem właśnie stawia pewna nieprawdomówność przedstawicieli agencji.
Mhm.
A co mam na myśli?
Dokładnie.
Mam na myśli to, że wiele agencji podejmuje się zadań, które są dla nich nierealizowane. To znaczy obiecują dostarczenie pracowników, ale nie są w stanie się z tego wywiązać.
Doskonale to rozumiem, bo tak jak każdy chyba przedsiębiorca, dla niego najważniejsze jest to, żeby proces, w którym uczestniczą pracownicy dostarczani przez agencję pracy, szedł sprawnie i szedł tak, jak należy. Nie? Bo wydaje mi się, że powinniśmy wszyscy zdawać sobie sprawę z tego, że jeżeli tych pracowników nie dostarczymy na czas, bądź nie dostarczymy ich w takiej ilości, jak powinniśmy, to najważniejszą rzeczą dla klienta jest to, że straty, które są spowodowane brakiem tego typu ludzi, mają realny wpływ na zysk przedsiębiorstwa, a dla każdego przedsiębiorcy najważniejszy jest zysk.
Naszym zadaniem jest nie sprzedawanie klientowi obietnic, tylko realne poinformowanie go, na ile dane przedsięwzięcie jest dla nas do zrealizowania, a jeśli tak, to jaki estymujemy czas jego dokończenia, doprowadzenia tematu do końca. Dlatego też ważna jest bardzo transparentna komunikacja od początku, od pierwszych chwil, od pierwszych słów, które wymieniamy z klientem.
Mhm. Czy możesz powiedzieć, w jaki sposób robimy taki, nazwijmy to, wywiad z klientem, który powoduje to, że wiemy dokładnie, jakiego człowieka, jakiego pracownika szuka taki klient?
To jest, wiesz co, to jest więcej niż wywiad, dlatego że każdy kontrakt czy każda oferta, którą przygotowujemy dla klienta, poprzedzona jest naszą wizytą. Pracownicy naszej organizacji badają warunki pracy w zakładzie, ale też potrzeby, które należy spełnić, by kontrakt mógł być satysfakcjonujący dla obydwu stron i dla obydwu stron bezpieczny. Dla nas ważne jest to, by pracować w oparciu o zasadę win-win, to znaczy my dostarczamy podstawowy aspekt potrzebny do realizacji przedsięwzięć biznesowych naszego klienta, a klient wraca do nas zadowolony i pozwala nam zwiększać swój udział w procesach, jakie są podejmowane w jego organizacji. Wtedy badamy nie tylko to, czego oczekuje nasz klient, ale też pomagamy mu zwrócić uwagę na pewne zagrożenia, które wiążą się z procesami w obszarze współpracy z agencjami pracy.
Doskonale wiem, o czym mówisz, bo całkiem niedawno byłem z jednym z naszych handlowców u klienta I w zasadzie w drugim zdaniu ten klient powiedział nam mniej więcej taką historię. Słuchajcie, mam w swoim portfelu kilkanaście firm agencji pracy, ale wy jesteście pierwszą firmą, która do mnie przyjechała zobaczyć mój zakład. Wszyscy obiecują mi, wszyscy mówią, dowieziemy, tak, mamy pracowników mnóstwo, tak, ale ja wiem, sam z siebie, współpracując z agencjami od wielu lat, ponieważ to była firma, która na rynku jest już 80 lat, firma z takiego sektora produkcji suwnic stalowych, był poważny klient, poważny temat. Więc ten klient zdaje sobie sprawę, w jaki sposób współpracuje się z agencjami pracy. Tak? Tam na miejscu ma 120 pracowników zewnętrznych z takich firm i on doskonale zdaje sobie sprawę z tego, co jest istotne, co nie jest. I to było dla mnie bardzo interesujące, że on od razu określił naszą firmę, że jesteśmy firmą doradczą, że my chcemy dołożyć dla niego pracowników, którzy faktycznie spełnią jego oczekiwania.
Poruszyłeś bardzo ważny akcent. Otóż większość naszych klientów ma już jakieś większe czy mniejsze doświadczenia z innymi agencjami. Trzeba pamiętać, że na rynku tych agencji jest około 8 tysięcy i trudno jest trafić na klienta, który prowadząc jakąkolwiek produkcję nie ma doświadczenia we współpracy z tego typu podmiotami, ale ważne jest to, że my pomimo takiej ilości, pomimo takiego natłoku konkurencji jesteśmy się w stanie wyróżnić swoim profesjonalizmem. Dla nas etap badania potrzeb klienta przeprowadzony bardzo rzetelnie jest najważniejszym etapem w całym procesie.
Tu chciałbym dodać jeszcze jedną rzecz. U naszych klientów od czasu do czasu pojawiają się sytuacje takie, że nasz klient dostaje informację, że my ci takiego pracownika nie dowieziemy. Nie dowieziemy ci pracownika w tej cenie, nie dowieziemy ci pracownika w to miejsce, które jest dla ciebie istotne. W taki sposób, żebyś ty wiedział, że my po prostu tego nie zrobimy, tak? Ponieważ dla nas najistotniejszą rzeczą jest to, żeby współpracować z klientami, z którymi my wiemy, że możemy im pomóc. Tak, że w takich realiach, w takiej cenie potrafimy do tego klienta, tego pracownika fizycznie dowieść. Tak, nie bierzemy kontraktów na siebie, których po prostu nie zrealizujemy. Tak, nie obiecujemy klientom gruszek na wierzbie.
I ważne jest to, żeby od początku do końca w naszej komunikacji przodowała szczerość i transparentność, tak żeby klient zawsze wiedział, na czym stoi, bo też ważny jest ten feedback, z którym my wracamy. Czyli drogi kliencie, musimy popracować nad wymaganiami stanowiskowymi lub drogi kliencie, musimy porozmawiać na temat wysokości stawek dla pracownika, ponieważ dzisiejszy rynek pracy jest bardzo trudny z punktu widzenia agencji pracy. Musimy dbać nie tylko o to, żeby nasi pracownicy pracowali w warunkach godziwych, ale też otrzymywali ponadprzeciętnie wysokie wynagrodzenia, ponieważ jest to jednocześnie aspekt, który wpływa na to, czy jesteśmy w stanie utrzymać wysoki wskaźnik retencji i czy przy okazji jesteśmy w stanie po prostu zrealizować ten projekt i zrekrutować pracowników jakościowych, posiadających odpowiednie kompetencje.